Cześć kochani, słuchajcie, dziś Zołeczka, ale ty burczysz. Dziś kolejny piękny dzień i wraz z teamem wyruszamy w niesamowitą podróż, a mianowicie jedziemy do Romford na zaproszenie Reduty, Dariusza Wąsa, Mariusza i Roberta. Jedziemy na kopanie charytatywne dla Lenki, także ja Was serdecznie zapraszam na kolejną niesamowitą przygodę z otwartym serduszkiem. I tego dnia też ja przekażę na licytację szablę. I co z tą szablą się stało, zobaczycie już w kilku następnych odcinkach. Zapraszam serdecznie. Spójrzcie kochani, jest około 50 samochodów, więc podejrzewam, że ludzi jest na pewno troszkę więcej. A ja Was zapraszam prosto na loterię, bo każdy z nas kupował losy. No i można coś wygrać, także zobaczymy, co tam się dzieje. Chodźcie ze mną. Z kanału Detect Travel, także...
Nagrywamy swoje telefony.
Ty też mnie nagrywasz? To siema!
Jasne.
Ja lecę dalej.
Pozdrawiamy Adasia z kanału Indiana Jones Polish Indiana.
Trzymajcie się, Polish Indiana Jones Adventures, dokładnie. Zapraszam serdecznie. Heja!
Ja także.
Dzięki, Karol. Także słuchajcie, tutaj będzie zaraz loteria. Ludzie się zbierają, każdy ma losy. I zobaczymy co... Siema, Tomasz.
Coś takiego jak, kurde, proszę ciebie.
5?
5!
Yeah!
Hehehe!
Yeah!
Patrz, czapka, szpadel i spraja.
On na bank podpłacił! Na bank podpłacił! Dobra?
Ja nagram cię, Łukasz, nagram.
Dobra.
208!
Dobra,
Adam, nie, Adaś!
ja, spaduwa.
To ja cię nagram, to ja cię nagram.
Adaś sam się nagrywa. Adaś to jak ośmiornica.
Nagrywamy Adasia tutaj 208.
208.
Dobra.
O, takiego orzełka nie mam.
No i widzisz, Adaś, gratulacje dla ciebie.
Dziękuję.
Gratulujemy.
Jeszcze od goblina.
Dobra, żeby było,
Adasiu?
W sam raz, mój
żeby nie było za sucho, słuchajcie.
Adasiu, oddajemy kamerę. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
Ten termometr, co był tam założony.
Słuchajcie, słuchajcie, żeby nie było, Goblin, od
Gratulacje.
Co masz to?
Goblina dostałem koszulkę.
Wow, brawo.
Pięknie.
Brawo.
Także słuchajcie, mam ładnego orzełka, lecimy dalej.
Tylko proszę.
Dawaj. Nie wiem, 222.
Żeby nie było, że jestem oczy morda i się cieszę, nie?
Panie Jarzy, pan podjudza wszystkich.
115!
115.
Ej!
Panie, zamieszam wam niskie numery.
Abstynent.
Ojciec! Ojciec później przyjdzie.
Ojciec, ty nie zapominaj, że ty prowadzisz dzisiaj.
Ja później przyjdę, nie?
Dobra, przyspieszamy, bo do wieczora zostaniemy. Słuchajcie, fajna czapka od ciebie, od Maniusia, od Goldenmańka.
Ale znoszona chyba, nie?
Uchwyt, sam
Maniek, to stara czapka jest, kurwa. Co ty dajesz?
Wygrana
Ale zobacz, włosów nie ma, jak się wytarła, nie? Ale to jest historyczna czapka. To jest historyczna czapka. Nie?
Chociaż skarpetę byś chłopie dała, nie?
Dobra, to teraz
Dobra.
222.
1, 9,
222.
Nie żartuj.
1, 9,
19.
4!
194.
Mariusz,
Ale podrzucił mnie!
Normalnie.
Adaśku, gratki.
Co tam mam dobrego?
Torbę i gwizdek.
I zajebiście, będę se gwizdał w nocy.
Tylko nie na mnie.
Jest torba, będziemy gwizdać, słuchajcie.
My ci będziemy gwizdać.
Cewka od Marsa. Mars robi dobre
Mam iść zobacz.
I zobacz, zobacz, są fajne. Słuchaj, trzy pierścienie w jednym.
Ja wezmę. Nieważne.
I każdy się jeden.
120.
120. 120 było.
Było. 125.
125.
130.
130.
Mogę zobaczyć?
Możesz.
Ej, soluwa! Soluwa!
Ty, znowu Józek ci staje na drodze.
No, zacna znajdę.
To jest
Panowie, tylko pamiętajcie, że to jest kopanie charytatywne i trzymamy się za język trochę.
Tak.
Dziękuję.
To jest znajdka.
Ale patrz.
5 dalej. 5 dalej. Następne 5.
To ile? 135?
135.
140.
Jest 140.
Mogę na chwilkę?
140.
140. 140 po raz pierwszy.
Daj palce.
140 po raz drugi.
Na trzy.
Jedziesz.
140. Daje ktoś?
140 daję, tak.
No to po.
135.
Dobra, to odliczam, odpukuję.
Odejdź.
140 po raz pierwszy.
Nie, na trzy załóż. Zakładam go na trzy.
140 po raz drugi, super znajdka. 140 po raz trzeci. Dobra, poszło.
Brawo, Kodziak! Dzięki wielkie.
Rafcio!
Dziękuję serdecznie.
Tam później się rozliczymy, nie?
No oczywiście, oczywiście, nie ma
Rafał!
Dobra.
problemu.
Rafał!
Słuchajcie.
Rafał!
Głowa widzę.
Rafał!
Idziemy teraz.
Żółwik!
Bierzemy.
Dajemy na loterię, nie?
Tak.
Tak. Słuchajcie, to jest...
Michał Majchrowicz Omikron ufundował dla dzieciaków
To jest od naszego Mini Hordę.
minigardę. Tak, a to hordę.
To jest od... Tak.
Także teraz ja tu będę wyczepię tam.
To jest od naszego Michałka Majchrowicza i od Arletki i od Michałka Małego. Od firmy Omitron.
A nie wiem, no to teraz nie wiem. No to.
Dawaj, otwieraj i targaj losa.
Super, super wykrywacz.
Okej, uwaga!
Także jest teraz, słuchajcie, mini horda od Nokty.
Uwaga! Jeden numerek.
Grzebiesz, grzebiesz, Iwo.
No.
Kuknijmy.
A jest ktoś, kto te pierścionki wygrał?
Jest. Roman, on się do siebie zgłosił. No, daj mi numerek.
A, cześć, już Roman, cześć.
Nie możesz wybrać numera? Wybierz obojętnie, który i do góry podnieś.
Obojętnie, obojętnie.
I do góry podnieś. Pyk.
To jest.
Jest numerek, jest.
Mini horda z Omitronu od Michała Majchrowicza wędruje 161!
A ty jaki masz? Ja 160.
161!
Tak?
Tak, kupiłem dla dzieciaków.
A, to widzisz?
To będziesz miał drugi zestaw. <laughs>
Tak?
W końcu porządnego wykrywacza będziesz używał, nie?
To jest do kopert. Łukasz, ten mówię, Józek, a to jest do kogo?
To jest do tych samych, co kapsułki były.
Kapsułki?
Dla Rafała. Dla Rafała to jest. A, to już jest dla Rafała. Rafał jest tutaj z tyłu.
Rafałek.
I jeszcze z niespodzianką, witam serdecznie. O, są trzy George i jest...
Tam jeszcze masz.
Dziękuję serdecznie.
Co tam masz, dżdżiki jeszcze? W środku srebrne? O, super.
No są, no. Tak.
No to gratulować, panie, że dzisiaj sobie wylicytował trochę rzeczy.
Dziękuję serdecznie. No troszeczkę, tak. Dziękuję serdecznie. No, dzięki wielkie.
O, czekajcie, czekajcie, jeszcze jeden lot będzie.
Jeszcze. Także słuchajcie, kochani, ja oczywiście z takich loterii wychodzę zawsze normalnie zadowolony. Nie wiem dlaczego, ale jakoś te losy ostatnimi czasy po prostu do mnie lgną. Mam cewkę, mam torbę, mam podkoszulek, mam pięknego orzełka, no i wiele, wiele innych rzeczy. Fakt faktem, że też wiele rzeczy na tą loterię oczywiście z miłą chęcią dałem, ale zawsze coś w zamian dostałem, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy. Słuchajcie, ja wam pokażę zaraz parę znajdek, bo parę osób już tutaj było naprawdę zadowolonych ze znajdek.
A my wracamy za chwileczkę na pole, także widzimy się już z pola. Heja! Słuchajcie, ja mogę powiedzieć tylko jedną rzecz, że to nie jest koniec. Basia nie przestaje szaleć, nie przestaje zeskakiwać. Muszę powiedzieć, że no dzik rośnie i to bardzo, bardzo ostry. Słuchajcie, no Basia znalazła w dniu dzisiejszym swojego pierwszego srebrnego rzymskiego denara, także spójrzcie. Wpada najnormalniej w świecie. Fakt faktem, że to jest małej próby srebra, jest ten denarek, no ale jest piękna sztuka. No i Basi pierwszy. Ja nie mam naprawdę słów, tylko gratulować, tylko gratulować. Słuchajcie, mam nadzieję, że Basia jeszcze coś dzisiaj wyciągnie, to będzie miała swój film tylko i wyłącznie o swoich znajdkach. <laughs> Basia, naprawdę przepiękna sprawa. Oczywiście gratuluję Ci bardzo, bardzo serdecznie, a my lecimy, kochani, dalej.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Słuchajcie, to lecimy, bo Basia krzyczy normalnie z daleka, dziurę rwie, mówi ma, coś ma. Ale co ona tam ma, to... Pokaż, Basiu, co masz.
Wow.
Ja! Jest sreberko. Zajebiście. Pokaż, pokaż twarzyczkę. Uśmiechnięta? <laughs> Zadowolona? Pokaż, Basiu, co masz. Słuchajcie, sixpence'ów. Młoda Wiki. Młoda Wiki. Super. Basia, słuchajcie, jest jedną z nielicznych osób, która w dniu dzisiejszym jeszcze kopie, także no tylko i wyłącznie można pogratulować, kurde Basia, no co tu mówić, no jest sixpence. Słuchajcie, lecimy dalej. W sumie ja to idę usiąść, a Basia niech jeszcze chwilę pokopie, może coś ciekawego znajdzie. Basia, żółwik dla ciebie jak tego. Lecimy dalej.
Żółwik.
No i tyle, kochani, udało mi się zarejestrować. W sumie to zarejestrowałem trochę więcej, ale materiału nie mogę otworzyć, więc na przykład piękne znajdki Mariusza Gołębiowskiego czy Tomasza Gnatkowskiego, no niestety zobaczycie już zdjęcia. Ja jestem bardzo, bardzo dumny, że to Robert Sferczyk będzie tą szablę licytował u siebie na kanale. Ja już znam finał tej licytacji, ale to wszystko, kochani, przed wami. Ja was w tym momencie bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. Proszę o zostawienie jakiegoś śladu po sobie. Cokolwiek, like, subik, komentarz, coś dla zasięgu. Trzymajcie się bardzo cieplutko i widzę się z wami już za kilka dni w kolejnych niesamowitych przygodach. A tym razem wyruszymy na mega weekender do Toma Pisarka. Pa, pa, kochani!